Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek, który będzie dotyczył tematu układu commonrail. Tym razem nie będziemy poszukiwać opiłków metalu, filtrze oleju, ale tym razem opowiemy sobie, co oznaczają lub co mogą wróżyć nam opiłki, które znajdują się w filtrze paliwa oraz jak, gdy takie opiłki znajdziemy, przeprowadzić całą naprawę naszego układu commonrail. Bo wtedy nie tylko będziemy skupiać się na samej przyczynie, ale też będziemy musieli skupić się na całym układzie commonrail. Dlaczego? Za chwilę to wszystko Wam wyjaśnię. Hej, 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 mój drogi widzu, ale jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, naciśnij subskrybuj, dzwoneczek oraz łapkę w górę, jeżeli ten film Ci się podoba. Statystyki donoszą, że tylko 5% osób oglądających mnie subskrybuje, a stałych widzów jest o wiele więcej. Tutaj Ci wszystko wyskoczyło, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zasubskrybuj go. Ok, moi drodzy, ale tak naprawdę jeżeli chcemy sprawdzić, czy w naszym filtrze paliwa są opiłki, możemy spotkać się z dwoma, myślę, rodzajami filtrów. Filtry zamknięte. W takich filtrach, jeżeli chcemy sprawdzić, czy znajdują się w tym filtrze opiłki, należałoby ten filtr zdemontować oraz go nie rozcinać, bo wiadomo, w tym momencie możemy opiłków narobić sobie sami. Prosta metoda, potrząsamy i zawartość tego filtra wylewamy na przykład do czystego słoika. Wtedy, jak to paliwo chwilę sobie postoi, wszystko tam opadnie na dno, poświęcimy latarką. Jeżeli mamy opiłki, to będzie nam się bardzo ładnie mienić wszystko. Drugi rodzaj filtrów, no to znana grupa waga, czyli mamy z góry dekielek, który odkręcamy, do niego wchodzą, wychodzą przewody paliwowe i tak naprawdę filtr to jest wkład, który siedzi tam w środku. Wystarczy ten filtr wyjąć i już na samym dnie możemy zobaczyć, czy coś nam się mieni, czy nie, czy są tam opiłki, czy nie. Moi drodzy, o czym świadczą filtrze paliwa opiłki? Opiłki świadczą o tym, że pompa wstępna lub pompa wysokiego ciśnienia, generalnie któraś z pomp paliwa nam opiłkuje.
Zazwyczaj jest to, w wielu przypadkach z tym się spotkałem, że na początku opiłkowała pompa, która była w baku. Następnie te opiłki szły do pompy wysokiego ciśnienia, zajeżdżały również pompę wysokiego ciśnienia. Dalej te opiłki w końcu trafiały na wtryskiwacze, gdzie już na samym końcu auto przestawało nam odpalać ze względu na to, że to wszystko było uszkodzone. Kolejna sprawa, jeżeli chcemy takie auto naprawić, no to przede wszystkim wtryskiwacze wysyłamy do czyszczenia, regeneracji. Cały niestety układ musimy wypłukać, również jeżeli chodzi o bak, czyli do demontażu mamy wtryskiwacze, listwę wysokiego ciśnienia, pompę wysokiego ciśnienia, przewody paliwowe, nowa oczywiście pompa do baku i do mycia mamy cały bak. Moi drodzy, nie możemy wymienić samego winowajcy, czyli w tym momencie jednej z pomp, które zazwyczaj opiłkują, bo tylko tak naprawdę w tym całym układzie one mogą opiłkować. Nie możemy wymienić jednej z pomp oraz na przykład wymienić filtr paliwa oraz zregenerować wtryskiwacze, bo nasza robota pójdzie na marne. Już Wam tłumaczę dlaczego. Dlatego, że w każdym zakamarku tak naprawdę naszego układu paliwowego są właśnie te opiłki. Jeżeli my teoretycznie nasz układ naprawimy, spoko, auto nam odpali, odpowietrzymy, odpali, przejedziemy ileś tam kilometrów i znowu zaczynamy temat od nowa. Zawsze w sytuacji, gdy właśnie taki układ nam paliwowy zaczął opiłkować, czyli któraś z pomp puściła nam opiłki, musimy skupić się przede wszystkim na tym, że poza wymianą samego winowajcy musimy cały układ przepłukać. Cały układ musimy przepłukać, każdy zakamarek naszego układu Common Rail musi zostać wyczyszczony do tego stopnia, aby mieć pewność, że żadne opiłki nigdzie nam nie występują, ze względu na to, że znowu te opiłki pójdą na filtr paliwa. Z filtra paliwa prędzej czy później one mogą się nam wydostać i trafić na nasze wtryski, powtórnie je uszkadzając. Moi drodzy, spotkałem się z wieloma przypadkami tego rodzaju, że dla pewności jeszcze dokładano zazwyczaj filtr paliwa gdzieś przed filtrem głównym i to był właśnie ten filtr paliwa zamknięty. Na przykład jeżeli przyjeżdżało auto po takim zabiegu typu VAG, gdzie właśnie mamy ten wkład paliwa, bardzo często widziałem, że jest dołożony osobny, zaraz przed nim osobny filtr paliwa. Ma to swoje zastosowanie, bo jeżeli gdzieś jakiś drobny opiłek nam zostanie lub kilka opiłków, lepiej, aby jeden z tych dwóch filtrów wyłapał ten opiłek i ten opiłek nie poszedł dalej, niż powtórnie narażać się na koszty. Jednak nie ma co liczyć, że nawet ta najmniejsza drobinka zostanie wyłapana. Bardziej trzeba skupić się na tym, żeby cały ten układ dokładnie wyczyścić, bo jest to dość kosztowna zabawa i nie są to małe pieniądze, aby taki układ przywrócić do żywych. Ale zawsze dla pewności jeszcze na samym końcu można dać właśnie ten filterek, aby już mieć 100% pewności, że robota została zrobiona w sposób prawidłowy. Moi drodzy, tak naprawdę to wszystko. Jeżeli mechanik powie Wam, że w filtrze paliwa są opiłki, tak naprawdę nie macie co oszczędzać, bo będzie to oszczędność typu takiego, że wydacie ze 2 albo 3 razy tyle. Moi drodzy, wtedy należy się skupić na tym, aby zregenerować, wyczyścić wtryskiwacze, zregenerować pompę, która opiłkowała, lub wymienić ją na zupełnie nową pompę, bo raczej już wtedy nie ma co regenerować, jeżeli opiłki tutaj wchodzą w grę. Wyczyścić cały układ i to wszystko. Jeżeli takie odcinki Wam się podobają, subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę. Widzimy się w kolejnym. Cześć!